Wszechświat ma nieskończone ilości narzędzi, żeby przekazać nam pewne informacje, czyli informacje na temat tego, co jest możliwe. Czyli pojawiają się pewnego rodzaju manifestacje, a manifestacje pojawiają się poprzez zdarzenia ludzi, rzeczy, przedmioty, te materialne rzeczy, tak? Więc yy, pieniądze, ponieważ są używane tak wszem i wobec, <laughs> pieniądze są tak znane wszystkim, bez względu na wiek i płeć. Pieniądze są tak silnie ugruntowaną rzeczywistością, że nie ma osoby, która nie miałaby punktu widzenia na ich temat. Jest to jedno z najbardziej yy, łatwych do użycia narzędzi, żeby ukazać nam, co się dzieje z nami. Właśnie z tego powodu, tej wszechobecności pieniędzy. I nie u wszystkich jest to aż tak klarowne. Ja troszeczkę się umówiłam z wszechświatem, jakby mając pieniądze na uwadze, żeby otrzymywać pewne informacje, dokąd ja idę. I co jest ciekawe, tam gdzie ja wykraczam przeciwko sobie, czyli oddalam się od swoich pragnień, to o czym mówiliśmy na początku, tam natychmiast yy, zmniejszają się moje przepływy finansowe. I to jest jakby najłatwiejsza ścieżka też dla mnie, żeby zobaczyć, że idę w przeciwnym kierunku niż płynie strumień moich pragnień. A ponieważ ja mam wiele pragnień i jest ich dużo i one, wiele z nich wymaga dużych nakładów finansowych, no to właśnie też dlatego, yy, właśnie też dlatego te pieniądze są takim klarownym bardzo sygnałem. I chcę Wam uświadomić jedną rzecz, za którą będziecie mi albo dziękować, albo mnie przeklinać. <laughs> Wasze pragnienia są dużo większe niż myślicie, że są. Naprawdę wy chcecie więcej niż myślicie, że chcecie. I czasami zadanie sobie takiego pytania, jaki naprawdę jest zasięg moich pragnień, może wiele zmienić. Bo czasami łatwiej jest zrealizować te pomniejsze pragnienia, kiedy sięgniemy po te większe, ponieważ te większe mają dużo bardziej ogólną przestrzeń, a ta dużo bardziej ogólna przestrzeń wy, wy, jakby wychodzi ponad umysłowe nasze kognitywne rozważania. Dzięki temu mamy ten szerszy pogląd na wszystko i dzięki temu nie dajemy się zassać rzeczywistości ograniczeń w naszej własnej głowie, czyli tym strumieniom myślowym, które nam nie służą.
Że naprawdę czasami warto sięgnąć szerzej. I wtedy nagle, niby skupiając się na czymś bardzo ogólnym i bardzo takim niekonkretnym, to nagle się okazuje, że się zaczynają realizować te małe rzeczy. Małe, ważne rzeczy. Małe, ważne rzeczy dnia codziennego. Sprawy się rozwiązują, pojawiają się rozwiązania, pojawiają się ludzie, pojawiają się sposoby, możliwości. Więc czasami warto poszerzyć swój, swój taki, swoją przestrzeń poglądu na swój świat.